Siemanko, ziomeczku, jeżeli to chłopie oglądasz, to znaczy, że zaciekawiłem cię ja i mój kanał. A jeżeli ja cię zaciekawiłem i mój kanał, to znaczy, że chcesz dalej odcinków. Nie było mnie dość długi czas. A teraz wracam i to dość dziwnej grze. Jestem Marian Latawiec. Latamy bardzo dalekimi skokami. To jest gra Ski Jumping Mania 2 czy coś w tym stylu, ale dobra. Ziomeczki, polecam tą grę. Jest darmowa, jest online i jest fajna. A teraz pokażę mniej więcej, o co w niej chodzi. Będziemy skakali, stając się członkiem klubu. O, widzicie? Tu mamy wiatr, dość dobry wiatr. I trzeba skoczyć daleko. O, idealnie wygram, to jest gościem, to jest pojedynek taki rankingowy i perfekcyjnie. Najgorsze co jest u mnie to lądowanie. A teraz proszę, ziomeczki. Pięknie, 113, ale żem go rozwalił. Adam Ferdynand, jej! Nowy rekord życiowy, jej. Zobaczcie się, jak go zniszczyłem. Ale dobra. Teraz tutaj są zadania i to tutaj jest bardzo ciekawą rzeczą. Te zadania. Widzicie, byłem już w planicy w lotach. Czemu nie pokazuję tego wszystkiego od nowa, bo pograłem sobie trochę wczoraj i stwierdzam, że dużo was nie owinęło. A więc tak jest. Możemy sobie powiększać właśnie atrybuty. O, to mam jeden punkt bonusowy, a potrzebuję dokładnie 4, żeby skoki sobie powiększyć. Ja sobie powiększę skoki, jak będę miał te punkty. Chociaż energia... Nie, skoki lepsze. Dobra. Potrzebuję dużo kasy, żeby to zrobić. Czyli muszę robić misję z kondychą. Kondycha, tak. Wykonywanie zadania. I lecimy z tym koksem. Za mało energii jeszcze, ale dobra. Dzisiaj nie będziemy robić misji za bardzo, tylko poskaczemy se. No, skaczmy sobie z tym ziomkiem. U, specjalne woskowanie by było też dobre, ale to wszystkie moje umiejętności. Właśnie, nie przedstawiłem jeszcze gry, a zaraz przedstawię. Uuu, jaka pani. Zaraz ją przedstawię. O, dobry wiatr! Silno wieje dobrze wieje silno. O kurde, ale mną czepało, ale skok daleki! Ależ teraz Marian Latawiec chypnął! To jest około 100 metrów Lahti! Ależ on skoczył, proszę państwa! 100 metrów! No. Czy zajrzysta rywalizacja dzieł?
Aha, dobra, coś takiego. No może on skakał trochę w gorszym wietrze ode mnie. Na progu miał tyle samo co ja. No ale... No kurde, nie poszło mu. Dobra. A więc tak jest, mamy atrybuty. Mamy na przykład... Tutaj sobie możemy powiększyć atrybuty, ja na razie nie. Finanse, tutaj możemy wpłacać do banku. Bo chodzi o to, że... Kurde, jakby to wytłumaczyć, że możemy sobie nasze umiejętności podnieść. Jak będę miał wszystko z te 2 na 60, to będę bardzo dobrym koksem, wam powiem. To jest nasze wyposażenie. Mamy na razie to ulepszone. To mi dodaje 7 lądowania plus 2, 9. I tak, Google. O, 7 kredytów. Opłaca się to brać? Za 7 kredytów? Czy ja wiem? Nie opłaca się, tylko jedno ich dzieli. Poczekajcie chwilę. No. Rośnie. To jeszcze sobie skoczymy kilka pojedynków w... On jest ode mnie za dużo dobry. Za dobry ode mnie. Ten jest ode mnie prawie że gorszy. Specjalne woskowanie zwiększy twoją szansę na zwycięstwo. No ale ja nie chcę się woskować. Narty moje. O, jest 5. Jest spóźnione wyjście z progu trochę. Niedobre wyjście, ale daleki skok. Dobre lądowanie, daleki skok. I 99 metrów. No, zmiażdżony te noty wysokie. Winner! Zwycięzcami jesteśmy. No i tak, ziomeczki. 6 minut, krótko było. Wstępnie idę teraz próbować nagrać Minecrafta bez palca. To będzie na tyle, ziomeczków. Trzymaj się do następnego odcinka. Cześć! Pamiętaj o łapce w górę.